Kiedy Dario Argento bierze się za kręcenie filmu, możemy być przekonani, że będzie ciekawie, a jeżeli pomaga mu w tym George A. Romero, no to na pewno musi być super. Na pewno? Two Evil Eyes, czyli polski tytuł Oczy Szatana, jest to ekranizacja dwóch opowiadań Edgara Allana, Allana Poe. Po pierwsze The Facts in the Case of mister Waldemar, czyli fakty ze sprawy pana Waldemara, oraz The Black Cat, czyli Czarny Kot. W skrócie tylko powiem, jaki jest pomysł na fabułę. Otóż w pierwszym, czyli w tym filmie o panu Waldemarze, którego można tutaj widzieć z tyłu, żona wraz z kochankiem postanawiają pozbyć się bogatego, bajecznie bogatego męża. No i potem oczywiście zaczynają się dziać rzeczy, a w filmie y, drugim, czyli w drugiej części, czyli Black Cat, fotograf grany przez Harveya Keitela, no, jest tak naprawdę fotografem, który robi zdjęcia zawsze, gdzieś tam policja, jakieś wypadki, jakieś... Dokładnie, on takimi się rzeczami zajmuje, ale pewnego dnia gdzieś tam zabłąkał się do jego mieszkania kot, no i też zaczynają się dziać różne dziwne rzeczy. Może na początku powiem, skąd pomysł w ogóle na, na taki dziwny, można by było powiedzieć, film, bo George A. Romero, nie, wróć, Dario Argento, George A. Romero też, ale Dario Argento, który jest producentem tego filmu, wymyślił sobie, że nakręci, zrobi taką antologię, no właściwie nie, taki długi film, w którym weźmie udział czterech reżyserów. Oczywiście Dario Argento, George A. Romero, którego możesz na pewno kojarzyć z filmów, z wszelakich filmów o zombiakach, Wes Craven, którego na pewno kojarzysz z serii Krzyk, a także, no, co tu dużo mówić, Koszmar z ulicy Wiązów, oraz John Carpenter, znany między innymi z Coś, Ucieczki z Nowego Jorku, Wielka Draka Fińskiej Dzielnicy i tak dalej, i tak dalej. No ale panowie Carpenter i Craven się wycofali, stwierdzili, dziękuję bardzo, nie, nie jesteśmy zainteresowani, więc wtedy y, Dario Romero, tak, jak najbardziej, stwierdził, ok, no to zamiast takiego dużego filmu może zrobimy w ten sposób, że zrobimy taki mm, serial, powiedzmy takie godzinne straszenie, no i właśnie on wyreżyseruje, będzie wyreżyserowany przez Romero, dodatkowo jeszcze miał, miał w planach w ogóle, żeby były napisane scenariusze, a żeby kolejnymi filmami zajęli się Michele Soavi, on miał być, być odpowiedzialny za The Mask of the Red Death, Richard Stanley, kandydat do wyreżyserowania The Cask of Amon Amontillado, no to czytam z I M D B, więc akurat troszeczkę mi to, mi to zajmie. W jednym z filmów miał się oczywiście pojawić między innymi Jonathan Pryce, no ale tutaj się rzeczywiście nie udało. Też, też się akurat nie udało. Nakręcono tylko dwa pierwsze filmy, a pozostałe scenariusze trafiły na półkę i tak to rzeczywiście się yy, zakończyło.
Pomysł sam w sobie jest dobry, no bo nieraz już oglądałem powiedzmy takiego rodzaju antologię. Jeżeli kojarzysz chociażby cykl opowieści z krypty, no to dokładnie wiesz, czego się może, możesz spodziewać. Troszeczkę mniej na wesoło, bardziej, bardziej straszymy tutaj. Akurat Tom Savini pokazuje, że jak najbardziej dobrze, dobrze zna się na robocie. Tak, to ten gentleman, który no, między innymi bardzo często współpracował przecież z George'em A. Romero, a także wystąpił w, w filmie Od zmierzchu do świtu George, George'a, nie, znowuż Roberta Rodrigueza, dzisiaj mi się te imiona troszeczkę mylą. No ale rzeczywiście taki był, taki był pomysł i jak najbardziej chciałem to zobaczyć, ale kiedy już dostajemy te, te filmy, no bo wiadomo, że skoro, skoro Romero musiał wrzucić swoje oczywiście standardowe swoje rzeczy, które on oczywiście uwielbia, które my uwielbiamy. Podobnie było jak najbardziej z, z, z Argento, tylko jest jeden problem, zarówno tu i tu, bo o ile rzeczywiście ta fabuła w, w tym pierwszym filmie o panu Waldemarze, no okej, w porządku, ona jakoś się powiedzmy trzyma kupy. Ja przypomnę, że to jest na podstawie twórczości Edgara Allana Poe. To rzeczywiście jakoś się trzyma, trzyma kupy, no jest w porządku. Podobają mi się efekty wizualne. Pamiętaj, to nie są efekty komputerowe, bo wtedy jeszcze tak zaawansowanych komputerów nie było. Nie mówię, nie mówię tutaj o C G I, czyli komputerowo generowanych efektach. Wszystko, co było robione, co będziesz oglądać, co będziesz widzieć właściwie, no to jest robione optycznie. Czyli albo gdzieś tam powiedzmy w montażowni nakładano na, na taśmę celuloidową, albo po prostu już tak kręcono film, że rzeczywiście jakoś tak to wyglądał. Gdzieś tutaj można było rzucić coś, powiedzmy, no, nomen omen rzutnikiem, tutaj gdzieś jakieś powiedzmy inne, inne projekcje i tak dalej, i tak dalej. To rzeczywiście o ile w pierwszym filmie to w miarę fajnie wygląda, bo fabuła jest przewrotna. Sam pomysł, sam koncept, tak sobie myślę, ale o co chodzi, gdzie? No jest, jest bzdurny, ale z drugiej strony widziałem mnóstwo filmów o wampirach, o wilkołakach, o zombiakach, mumiach i tak dalej, i tak dalej. Pewnie połowa z nich była bzdurna, ale rzeczywiście to ma ręce i nogi. Nie straszy, no bo nie może straszyć oczywiście, to nie jest w ten sposób zrobione. Bardziej nas, nas to przyzwyczaja do tego, że będzie tutaj bardziej gore, tak, że będzie się raczej więcej lało czerwonej, czerwonej farby z syropem kukurydzianym i tak dalej, i tak dalej. Staram się unikać nazwy, bo i tak już wtedy akurat odcinek pewnie dostanie demonetyzację za te wszystkie słowa, i które tutaj padają, ale rzeczywiście no, jest w porządku, można spokojnie obejrzeć. Natomiast kiedy już otrzymujemy drugi film, czyli drugą część yy, Dario Argento z Harvey Keitelem, tam już zaczynają się dziać naprawdę wielkie, wielkie bzdury, bo tak się tylko, mówię, zobaczy co i jak. Wiesz, na przykład dzwoni telefon, co do którego wiemy, że dziesięć sekund wcześniej ktoś nam mówi, o popatrz się, ale ten telefon, oczywiście nie komórka, tylko stacjonarny, ale ten telefon jest odłączony od, od sieci. Dlaczego? I nagle dzwoni. Dzieje się mnóstwo takich rzeczy, które nie sprawdzają się, które się rzeczywiście no, nie robią roboty. To jest typowy Argento, tak, jak najbardziej mamy, mamy oczywiście długie ujęcia, mamy gdzieś tam super zbliżenia i tak dalej, i tak dalej, więc klimat jak najbardziej jest. Film w ogóle kręcony, kręcony w, w Ameryce. Dwa miesiące go kręcono, czyli jak na Argento, no bardzo, bardzo dużo. Całość miała budżetu dziewięć milionów dolarów, więc dosyć rzeczywiście poważnie się to, yy, się to zakończyło. No ale kolaboracja Argento, to tutaj oczywiście mam ściągawkę, yy, kolaboracja Argento-Romero do końca się tak nie udała, bo o ile to nie jest bardzo zły film, to nie jest bardzo zły film, to nie, słuchaj, to nie jest film Patryka Vegi, gdzie po prostu się nie da tego oglądać, ale rzeczywiście oglądając, to już chyba w tym momencie jest siódmy albo ósmy film Argento, który omawiam, oglądając pozostałe filmy właśnie tego reżysera, byłem przyzwyczajony do tego, że jest pewien poziom. No wiadomo, są pewne sztandarowe rzeczy, które Argento nam przedstawi. Ja wiem, że to jeszcze jest Romero, no ale głównie skupiamy się akurat w tym konkretnym cyklu na, na filmach Argento. Może kiedyś przyjdzie czas na filmy Romero, chociaż już tak naprawdę wszystkie filmy o, o, o żywych trupach już były omówione, więc jak chcesz, to możesz sobie odwinąć i, i sprawdzić, i zobaczyć, jak to, jak to wyglądało. Ale akurat tym razem dostajemy te wszystkie rzeczy, tylko to niestety wszystko nie współgra. Bo Harvey Keitel, jak ja go oglądałem, to miałem wrażenie, że dopiero co był po, po nakręceniu filmu Wściekły Byk albo Ulice Nędzy Martina Scorsese z Robertem De Niro, bo rzeczywiście tak się zachował, tak grał, no chyba że taki był oczywiście koncept. Jeżeli tak, no to brawko, bo pokazał, że ma, ma warsztat, ale zbyt dużo rzeczy w tym filmie się nie zgadza, bo yy, haluny w pewnym momencie, no okej, dobra, w porządku, rozumiem, co się, co się dzieje. Mamy tam gdzieś, gdzieś, gdzieś jakieś, ale sam koncept, to co się dzieje na samym, na samym końcu. Ja oczywiście wiem, to jest na podstawie, ja nie znam akurat tego konkretnego opowiadania Edgara Allana Poe, więc nie wiem, czy rzeczywiście jest przeniesione jeden do jeden. Jeżeli wiesz, to napisz mi w komentarzu, czy rzeczywiście, jeżeli chodzi o opowiadanie Alana, Edgara Allana Poe, Czarny Kot, a także, a także, gdzie to jest, już mi, już mi umknęło, The Facts in the Case of mister Waldemar, czyli fakty ze sprawy pana Waldemara, jeżeli to rzeczywiście jest przeniesione jeden do jednego, no to w tym momencie już dokładnie wiem, jak to jest. Ale mi się wydaje, że to wszystko, co działo się dookoła, wiesz, że Argento chciał Carpentera i chciał Cravena i chciał, i chciał Romero, i to miało być wielkie, piękne, potem się nie udało, no to stwierdzimy, to będzie serial telewizyjny i też się nie udało, no to rzeczywiście to w jakiś sposób rzutuje na to, co się działo. No, pozytywów jest kilka, chociażby taki, że Dario Argento spotkał Toma Saviniego, jak już mówiłem wcześniej. No i to zaowocowało wieloletnią przyjaźnią, bo chociażby w kolejnym filmie, który będę omawiał, Trauma, uraza, uraz, to się różnie akurat tłumaczy, też, też będzie właśnie współpraca tych dwóch, dwóch dżentelmenów, ale film chciałem tak naprawdę, ażeby był Dokładnie wiesz. Scenariusz w przypadku Argento jest różnie, że o, idziemy od A do Z, a co będzie po drodze, to nie, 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 niekoniecznie. Ale żeby to jakoś sensownie się zakładało. A tutaj postać jest naszego grafika, naszego fotografika jest naprawdę bardzo, bardzo przerysowana. Niespecjalnie mi się, mi się podoba. No ja rozumiem, że mają być w filmie antagoniści i protagoniści, a tutaj tak naprawdę okazuje się, że jest rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo dziwnie. Akurat tak jest, tak jest, no to to dużo mówić w tym, w tymże filmie. No ale tak to jest i tak się zastanawiałem, Two Evil Eyes, Oczy Szatana, czy po obejrzeniu tego filmu można, można zapytać, czy te oczy mogą kłamać? Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Tym razem jest to zwodniczy wzrok i nie wygląda to rzeczywiście dobrze, bo jeżeli nie straszysz mnie, w porządku, nie mam z tym problemu. Jeżeli ma być, ma się lać krew i tak dalej, ale niech to rzeczywiście ma wszystko ręce i nogi. A nie, ja nie chcę oglądać filmów, które po prostu patrzę i jest, jest naprawdę źle. I tak na dobrą sprawę połączenie tego w porządku, dobrego filmu Romero, niewybitnego, ze wszechmiar nie, i tego, to co to dużo mówić, przeciętnego filmu Dario Argento, mowa oczywiście o segmencie Czarny Kot, jak najbardziej może być. Może być, można obejrzeć dla fanów, dla fanów Argento czy Romero jak najbardziej polecam, ale jeżeli to jest twój pierwszy raz, kiedy zetkniesz się z twórczością Argento i stwierdzisz, a zobaczę, zobaczę, dwie godzinki, godzinka, godzinka, w porządku, no to nie, to będziesz, yy, tak, to rozczaruje, ta, naprawdę ta współpraca rozczaruje, nie wyszło tak, yy, tak dobrze. Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem, ale jak mówię, jest kilka innych scenariuszy, które miało być nakręcone, trafiły na półkę. Mowa oczywiście o The Mask of the Red Death, czyli Maska Czerwonej Śmierci, a także The Cask of Amontillado. Kask, nie wiem jak potraktować w tym akurat konkretnym, konkretnym yy, znaczeniu ten tytuł, no więc zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Możliwe, że po prostu na podstawie tych scenariuszy później coś nakręcono, bo wiadomo, ten to jest film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, sprzed trzydziestu czterech lat, więc domyślam się, że coś tam się będzie jeszcze działo ciekawego, a jak to będzie wyglądało, no to już jest, to już jest różnie. Więc ten film, tak, polecam, ale nie na sto procent, naprawdę takie ocena, najniższy chyba wyrok yy, dla tego filmu. Jak chcesz dokładnie wiedzieć, jaką ocenę wystawiłem, to sprawdź na Filmwebie, w opisie będzie link do mojego profilu, czy czego tam na Filmwebie yy, nie mam. I sprawdź, przekonaj się. Jak już mówiłem, film dziewięć milionów budżetu zarobił tylko trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Więc y, powiedzieć, że się nie zwrócił, no zwrócił się chyba, ale akurat nie w taki sposób, jaki reżyser oczekiwał. Wydaje mi się, że po prostu miało być lepiej, miało być ciekawiej, miało być y, fajniej, straszniej. No domyślam się, że może coś takiego, chociaż nie wiem, czy już wtedy było powieści skrypty, ale na pewno było The Twilight Zone i domyślam się, że taki był pomysł, ażeby w końcu to przetransformować na, na taki serial, godzinny odcinek, kiedy będziemy straszyć i że będziemy przez kilkanaście tygodni, powiedzmy, oglądali to. No niestety się nie udało i wyszło jak wyszło, aczkolwiek chyba w sumie dobrze, że nie powstał ten serial, bo kiedy bym obejrzał takie dwa odcinki na dzień dobry, pierwszy i drugi, to chyba bym już po prostu kolejnych, kolejnych nie oglądał, bo akurat wiadomo, że jeżeli mamy coś oglądać, no to niech to będzie jakościowe, niech to będzie fajne, ciekawe, a jeżeli nie, no to dokładnie lepiej po prostu powiedzieć, dobra, następny, dziękuję. I tak to ma rzeczywiście być, a tutaj następnych odcinków oczywiście, że tak. Więcej kultowych horrorów znajdziesz właśnie na tej liście.